Kolejna grządka. Rzodkiewka. Sałata. A pomiędzy nimi oto coś takiego. Wygląda na pokrzywę, nie? Jak pokrzywa wygląda? Nie jest to pokrzywa, jest miękka. Mięciutkie ma listki. O tu na drugą grządce zobaczymy tu marchewka i tu znowu o tutaj, tutaj, w szczypiorku, w czosnku wyrosło, wszędzie. Bardzo fajna roślina. Mierznica czarna, Ballota nigra. To z rodziny jasnotowatych, dlatego tu usiądę sekundę. Podobna takim <laughs> wyglądem do pokrzywy i dzieci najpierw się bały. No to taki list, ale mięciutka, taka po prostu aksamitna w dotyku. Mierznica czarna to taka wieloletnia roślina. Oczywiście ja ich nie hoduję i nie sadzę, bo to wyrasta samo wszystko hodować nie trzeba, podlewać nie trzeba, nic robić nie trzeba. No i cóż to takiego? Bardzo dobrze działa jako roślina uspokajająca, przeciwnerwicowa, rozkurczowa na mięśnie gładkie i w ogóle rozluźniająca mięśnie szkieletowe. Więc taka, no, można powiedzieć, że bo ona działa na te receptory benzodiazepinowe i morfinowe, więc dlatego no, wykorzystuje się w takich stanach nerwicy, pobudzenie, powoduje rozluźnienie mięśni. No, ogólnie w mieszankach uspokajających, przeciwstresowych, takich nasennych jak najbardziej. Działa dobrze na przewód pokarmowy. No jest straszliwie gorzka, jak ją zaparzysz, albo tak zjesz list. To niestety no, gorzkawość to odczuwalna, więc na przewód pokarmowy będzie działać dobrze. No, co ciekawe, hamuje rozwój gronkowca złocistego. Także no, dobrze też działa na wolne rodniki, działa antyoksydacyjnie. No, dla dziewczyn albo kobiet, pobudzająco na miesiączkowanie działa. No, takie mają. Ja też robiłem i no, dodaję świeże zioło i suszę. Zbieram to, jak zakwitnie, po prostu zbieram to, wybieram to z grządek i na zimę do suszenia. Ile będzie, tyle będzie. Ale naleweczka jak najbardziej. Dla siebie litr robię i w mieszankach używam później takich uspokajająco, nasenno, antystresowych, no tak powiem. Także no, Taka roślinka, chwaścik, który warto mieć w swoich grządkach. Można robić odwary, napary, intrakty, nalewki. No.